Dzień dobry wszystkim. Przede wszystkim chciałbym pogratulować drużynie gospodarzy, bo, bo wygrała, okazała się lepsza od, od nas. A my wracamy na pewno nie z wesołymi minami do Kielc, bo przegraliśmy drugie już spotkanie. Drugie spotkanie nie udało nam się zdobyć, zdobyć bramki. Drugie spotkanie rozpoczęliśmy podobnie jak te pierwsze, to znaczy od rzutu karnego, tylko że tam była żółta kartka, a tu była czerwona kartka i już graliśmy w osłabieniu. Strzeliliśmy bramkę na jeden jeden, została nieuznana. Graliśmy dalej i później następna czerwona kartka, nieodpowiedzialne zachowanie naszego zawodnika i graliśmy sobie w dziewięciu i w drugiej połowie graliśmy, żeby dograć do końca, chociaż mieliśmy nadzieję, że może jakby się udało zdobyć bramkę kontaktową, to kto wie, czasami są takie mecze, że, że nawet i w dziewięciu można, można pokusić się o dobry wynik, no ale widocznie nie, nie tym razem i nam się ta sztuka nie udała. Myślimy o następnych meczach, przyjdzie czas, jak wrócimy do Kielc na analizę wideo, wyciągnięcie wniosków, bo na pewno już ta odpowiedzialność w grze obronnej była większa, ale w kluczowych momentach zawiodła i to zadecydowało o tym, że, że przegraliśmy. Dziękuję. W drugiej połowie graliśmy już w dziewięciu, to wie pan, to już na, na pewno jakbyśmy zagrali wysoko, to byśmy dostali sześć bramek może i dlatego musieliśmy grać blisko swojej bramki i, i kotłowało się, bo chłopaki musieli szybko przesuwać, wyskakiwać w swoich strefach, bo dwóch więcej grało w Śląsku Wrocław i nie grali od razu na aferę, tylko zmieniali ciężar gry i na pewno dużo, dużo zdrowia zostawiliśmy na, na boisku. No, nerwowość, no tak jak pan mówi, no pierwszą bramkę to był spokój naszego stopera, który sobie podawał zamiast, zamiast, zamiast wybić piłkę i sytuacji nie ma, no ale trudno, takie, takie rzeczy się zdarzają, nas to, nas to dotyka i musimy szybko wejść na tą drogę, dobrą drogę dla nas, no, gdzie, gdzie punktujemy i najbliższe spotkanie po dwóch wyjazdowych gramy u siebie i musimy wszystko zrobić, żeby w tym spotkaniu zgarnąć punkty. Powiedziałem szczerze, że jeszcze ktoś może zostać w szatni i może nie wychodzić na drugą połowę, bo tu są potrzebni ludzie, którzy, którzy już nie popełnią błędu, którzy będą grać z honorem do, do końca. Co by się nie działo, trzeba walczyć, bo to my sobie sprowokowaliśmy tę, tą sytuację. No chociaż nie do końca, bo ta bramka na jeden jeden, kto wie, co by, co by może dała, ale, ale też w piłce nożnej takie sytuacje się zdarzają i nie wszystkie bramki są uznawane.
I tak zaczęliśmy, a z drugiej strony też, też dałem nadzieję no, zawodnikom, że wszystko się może zdarzyć, jakby nam się udało strzelić jakąś bramkę, no, szukać stałych fragmentów gry i po stałym fragmencie można, można w najłatwiejszy sposób w osłabieniu zdobyć bramkę, bo wtedy jest przerwana gra i można wejść w pole karne i, i można pokusić się o celny strzał z bliska, ale, ale mało mieliśmy stałych fragmentów gry i, i nie udało się tej bramki kontaktowej zdobyć. Wybroniliśmy, bo sytuację miał Śląsk i miał zdecydowaną przewagę i, i nie straciliśmy już żadnej bramki, ale to tak naprawdę żadna pociecha, bo za to punktów nie przyznają.
Dzień dobry Państwu. Z pewnością mecz, a szczególnie wynik tego meczu miał duże znaczenie dla zespołu W K S-u, ponieważ y, trafialiśmy na drużynę walczącą, drużyna, która w ostatnim meczu jeszcze, w tym pierwszym ligowym, spisała się jeszcze gorzej jak my. Chciała z pewnością się zrehabilitować. W zasadzie nie mój problem, że broniła się faulami, rękami, co nam dało szansę zdobywać bramki z rzutów karnych. Niemniej chcę podkreślić, że w takiej sytuacji, gdzie scenariusz był nie do przewidzenia, później zawodnicy grali spokojnie i widać było, że chcieli wygrać wyżej, ale te sytuacje czy ostatnie podania, no przy dość zdecydowanej obronie Korony, która tylko czekała, żeby jakiś rzut wolny uzyskać na naszej połowie i z niego szukać szansy, no stwarzało to problemy, bo, bo sądzę, że sam Johan Voskamp dzisiaj, który w zasadzie nieźle grał, yy, był niezadowolony z tego, że bramki nie, nie zdobył. Yy, no tyle. No, wie pan, trudno w tej chwili yy, chwalić, że zagraliśmy z tyłu na zero, jak Korona rzeczywiście miała później problem. Są też wątpliwości, czy Korona zdobyła prawidłową bramkę. Natomiast jeśli chodzi o atak, to z pewnością powinniśmy, powinniśmy więcej stworzyć sytuacji, a jeżeli nie więcej, to takich, żeby jednak pokusić się jeszcze podwyższyć wynik. W momencie jak, proszę siadać, w momencie jak drużyna zdobyła Mistrzostwo Polski, Były zakusy na zdecydowane wzmocnienia zespołu. Wiadomo było, że rozsypała się obrona z wiadomych powodów, że trzeba będzie tam ściągać zawodników nie tylko na naszą ligę, ale na rozgrywki Ligi Europejskiej. Uważałem, że jeżeli taka jest tendencja klubu, takie plany, a były propozycje zawodników z wyższej półki i byłem za tym, żeby takich zawodników sprowadzić. Już wtedy jednym z nich był Tomek Jodłowiec. Nie ja pertraktację prowadziłem. Natomiast w sytuacji, jak wszystko na to wskazuje, fundusze na wzmocnieniach, na wzmocnienia drużyny były tak ograniczone, że zdecydowano się na zawodników, za których, krótko mówiąc, nie trzeba płacić. Stąd też za Kowalczyka się nie zapłaciło, za Grodzickiego nie i za Patejuka też nie. Pozostała sprawa kontraktów. W tej sytuacji, że w dalszym ciągu nie było mowy o tym, aby ściągać zawodników z wyższej półki, to pozostaliśmy na tym, cośmy pozostali. Jeżeli ja się dowiedziałem w klubie, że Grodzickiego klub chce ściągnąć i już pewna rozmowa była odbyta, a ja wiem co najmniej od półtora roku za plecami się te rozmowy odbywają, dowiaduję się to czasem z mediów, to widzę, że w zasadzie mamy zupełną bryndzę z tyłu, to tym bardziej stopera drużyny wicemistrza Polski zaakceptowałem. Pozwoliłem sobie nawet powiedzieć, bo znałem tego zawodnika, że to jest solidny obrońca, w dodatku porządny, porządny człowiek. I dzisiaj to mogę powiedzieć, że ostatnie jego niepowodzenia w tym sensie, że nie jest podstawowym zawodnikiem w defensywie. To zaczęło się od tego, że Kowalczyk rozpoczynał na tej pozycji, mając problem z ustawieniem dwóch stoperów. Grał na tyle dobrze, że gra do dzisiaj, a w międzyczasie Rafał Grodzicki miał, ma, nawet wczoraj okazało się, że nie jest do grania w dzisiejszym meczu ze stawem skokowym. Yy, to się ciągnie, a największy problem jest w tym, że nie można go, że tak powiem, przygotować na sto procent fizycznie do, do grania, do biegania.
Wie pan, ja zdecydowanie patrzę na atmosferę, co się dzieje z pogodą, bo wykonuję taki zawód, że codziennie jestem na dworze i to mnie interesuje. Pan się podpiera mediami, być może również tymi, którzy przestali być, przestali mieć decydujący wpływ na zespół, jak i milkli w sytuacjach, gdzie były zwycięstwa, a jak sobie dobrze przypominam, to również dość nisko głowę chylili przed zawieszeniem medalu wicemistrza Polski, mistrza Polski i Superpucharu. Pan z pewnością wie więcej ode mnie o atmosferze. Macie zwyczaj podchodzić pod szatnię, po, na schodach, podsłuchiwać, czekając również na tych zawodników, którzy mniej grają albo w ogóle nie grają, którzy zawsze będą mieć pretensje i będą czekać na, na to, aby tego trenera zmienili, następny przyjdzie, to może będzie grał u niego. Tyle na ten temat. Gdybym pracował miesiąc, to bym pewnie tak uważał, a pracuję prawie dwa lata i uważam, że e, te argumenty, które pan widocznie ma również w zanadrzu, chce mi przedstawić przeciw, przeciw, bo już kolega wspomniał o atmosferze, to powiem wprost, że klasę tych, co zatrudniają, poznaje się nie tylko jak są sukcesy, ale również wtedy, jak zaczyna być problem z wynikami na przykład, czy z kompletowaniem od pewnego czasu drużyny, aby można było po kilku miesiącach powiedzieć, że mamy takie możliwości finansowe i mamy takich zawodników i z tego mamy zrobić yy, drużynę. Sam pan widział, że jeżeli z różnych powodów sześciu zawodników opuściło Śląsk w maju, czerwcu, z wiadomych powodów sześciu zawodników zostało odstawionych od pierwszych meczów, no to ja umiem liczyć i wiem, że to jest dwunastu zawodników. Dzisiaj grali Ci, którzy byli do dyspozycji. Jeżeli ta drużyna zagrała tak, może pół godziny z bardzo słabą drużyną, jak Państwo podkreślaliście, szczególnie w Gazecie Wyborczej, siódmą czy dziesiątą drużyną, bo nawet żeście się pomylili, ligi, yy, Bundesligi. To muszę przyznać, że ja yy, nie narzekam, bo to był krok w tym kierunku, aby ci zawodnicy zapomnieli o Helsingborgu, a szczególnie w lidze zaczęli grać na takim poziomie, żeby tutaj można było ich oklaskiwać. I w tym miejscu chciałem bardzo podziękować tym kibicom, którzy dzisiaj się zjawili, szczególnie nasza trybuna pół rozebrana, bo stworzyła atmosferę taką, jak kiedyś była na Oporowskiej.